Witam wszystkich serdecznie w najnowszym programie Oh My God Talent Top Model! Dzisiejszy film jest bardzo szczególny, bo jest on nagrywany we współpracy z LOL Surprise! Nazywam się Miss Aga i jestem dzisiaj waszą prowadzącą. Nasze dzisiejsze cztery uczestniczki pochodzą z najnowszej serii O M G LOL Remix i oprócz prezentacji stylizacji będą musiały też zatańczyć do najnowszych utworów z płyty LOL Surprise Remix. Najpierw będziemy też jeszcze losowali im D J-ów z tych oto tutaj z tyłu pudełeczek, więc nigdy nie wiadomo, czy ten D J im dobrze zagra, czy słabo zagra, ale będą musiały do tego zatańczyć i pokazać się jak z najlepszej strony. Ale najpierw chciałam wam ogłosić coś ogromnego! Chciałam was serdecznie wszystkich zaprosić do wzięcia udziału w głosowaniach na LOL Surprise Music Awards, gdzie dziesięciu przeróżnych influencerów z całego świata przygotowało teledyski do najnowszego utworu LOL Surprise Remix i z tego, co widziałam, jest tam nawet jedna youtuberka z Polski. Swoje głosy możecie oddać w kilku różnych kategoriach. Ja już oglądałam wszystkie te teledyski i wierzcie mi, że są po prostu czaderskie, jest tam mega dużo muzyki, tańca, jest kolorowo, pełno lalek. No czego chcieć więcej? Oczywiście link do tej strony wrzucam wam na dole w opisie i lećcie szybko głosować, bo można to zrobić tylko do siedemnastego października. Każdy głos się liczy, więc nie możecie tego pominąć. Oj, nie możecie. Nadszedł teraz jeden z ważniejszych punktów w tym programie, czyli losowanie stylizacji. A wy w tym czasie możecie zostawić pod tym filmem łapkę w górę. Jeżeli będzie ich trzydzieści tysięcy, to na pewno nagram kolejny taki odcinek. Mamy tutaj rozwieszone wszystkie ubrania, które wezmą udział w dzisiejszym losowaniu stylizacji. Na pierwszy ogień idzie nasza diwa, Kitty K. Zaczynamy na start od bluzeczek. Bierzemy tutaj, proszę bardzo, zwieszaczka i odkładamy już pierwszą rzecz. Czas teraz na spodnie i spódniczki. Czy będzie to pasowało do stylizacji? Mam nadzieję, mam nadzieję. Moim zdaniem stylizacja na razie wygląda tak trochę farmersko, ale z tym płaszczem to nie wiem, co teraz się tutaj podziało. Oj, nie wiem, to będzie wyglądało naprawdę mega dziwnie. Przed nami jeszcze buty. No kowbojskie, słuchajcie, tu się wszystko jak na razie przepięknie układa. Oprócz tylko tej peleryny różowej, ale może kto wie, może to będzie wcale pasowało. Teraz została nam ostatnia rzecz, czyli dodatki. Uwaga, uwaga, chwila prawdy.
Gitara! Hej, hej, ja się nazywam Kitty K. Jestem prawdziwą diwą i czuję się jak ryba w wodzie na scenie. Zwyciężczyni może być tylko jedna i jestem nią ja! Poznaliście już naszą Kitty K trochę bliżej, a teraz czas zobaczyć, jaki D J zagra jej nutę, do której będzie musiała zatańczyć. Pierwszy raz w ogóle otwieram te pudełka niespodzianki z najnowszej serii Remix, więc tak naprawdę nawet nie wiem, co tutaj dokładnie będzie się kryło. Ulala, moi drodzy, tutaj chyba trzeba będzie umieścić jakąś płytę, która będzie nam grała najnowsze hity. Wyskoczyło nam tu pełno przeróżnych niespodzianek i mamy też, zobaczcie, naszą D J-kę, ale ma szalony fryz. Ulala, la, la, moi drodzy, tutaj się chyba trafiła jakaś rockmenka, więc wydaje mi się, że Kitty K może się spodziewać jakiejś rockowej nuty. Czy jesteś na to gotowa? Czy jesteś na to gotowa? O ja cię sunę, patrzcie! Trafiła mi się od razu za pierwszym razem ultra rzadka lalka Radical Cutie. Ale mam dzisiaj farta, a, a raczej to Kitty K ma farta. Dostaliśmy też tutaj specjalną płytę z utworem. Trzeba ją zainstalować o tutaj. Konkurentką Kitty K jest Honey Licious. Przyznam wam szczerze, że ja bym bardzo chciała ją zobaczyć w jakichś eleganckich ubrankach. Mogło to by być bardzo ciekawe doświadczenie, ale kto wie, kto wie, co nam się tutaj wylosuje. Ulala, minióweczka! Gdzie my mamy tutaj tą naszą minióweczkę? O, jest, proszę bardzo, jest! Coś czuję, że to będzie bardzo dobry look. Moim zdaniem kurteczki to mamy tutaj najbardziej wystrzałowe. A tu proszę, kurteczka z frędzelkami pasowałaby idealnie do kowbojskiego looku. Ale jak na razie moim zdaniem te trzy rzeczy wyglądają całkiem okej. Buty, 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 buty. Uuu, przepiękne szpileczki. Została nam już tutaj ostatnia kategoria. Kapelusz! Yo, yo, cześć ziomeczki, siemanko gwiazdeczki. Ja nazywam się Honey Licious. Jestem hip-hoperką, raperką i dla was najlepszą tancerką. Nikt mnie w rymie nie pokona. Piruety, podskoki, jestem w tańcu szalona. No przyznajcie, że Honey Licious nam tu niezły występ dała, a dla niej teraz losujemy D J-a zwierzaka z najnowszej serii lol Surprise Remix Pets. I uwaga, uwaga, co tym razem tutaj trafimy? Może będzie kolejny mega rzadki zwierzak. Oj tak, Takie rzeczy Miss Aga to by chciała. Na salony wjeżdża zwierzak o imieniu Punk Bandit. Zobaczcie, jak mega groźnie wygląda, jakby po prostu prosto z koncertu tutaj przyjechał, żeby dla nas wystąpić. Tutaj na dole skryła nam się kaseta i proszę bardzo, mamy tytuł, do jakiej nuty zatańczy nasza Honeylicious. Jest to, słuchajcie, totalny hicior, Crew Remix. Do niego właśnie dziesięć influencerek stworzyło te teledyski. Tu jeszcze nam się skryły, uuu, jakieś naklejeczki, tekst. Tekst chyba piosenki, tak mi się wydaje.
Me and my B B's heels on our feet, feet look so fresh from head to toe. Feet all stylish, nails all polished. Girl, you looking like a supermodel.
Czy jesteście gotowi dowiedzieć się, jak wyglądało pierwsze głosowanie? Bo ja już się nie mogę doczekać, więc uwaga, uwaga, sprawdzamy. Co? Równo po pięćdziesiąt procent? Nie, no to jest niemożliwe, słuchajcie. Nie mogą przecież obie przejść dalej. Sprawdźmy w takim razie, jak wyglądają takie dokładne głosy co do po prostu jednej sztuki. O dwadzieścia głosów więcej otrzymała Kitty K. Takie coś to się zdarzyło po prostu po raz pierwszy w tym programie, naprawdę, aż jestem pod wrażeniem, że aż tak równo głosowaliście. Wow! Pamiętajcie też koniecznie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnych takich wspaniałych programów organizowanych przez Miss Agę. Mnie kiedyś chyba zatrudnią do telewizji, tak coś czuję. No, tak coś czuję, będę prowadziła jakieś, wiecie, talent show czy, czy coś takiego. Jasne, jasne. <laughs> W kolejnej rundzie zmierzy się nasza kolorowa i szalona Pop B B. Bluzeczek, jak sami widzicie, zostało jeszcze całkiem sporo do wyboru i wow! Czy to jest, moi drodzy, ten przepiękny, błyszczący gorset? No, moi drodzy, pierwsza rzecz wylosowała się naprawdę całkiem piękna, a teraz... Wow, co to będzie za zestawienie? Błyszcząca góra i moro spodnie? No w tym momencie jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał ten cały look. A do tego wszystkiego wjeżdża jeszcze taka bomberka z wielkim kapturem. Niestety, jeżeli chodzi o buty, to mam jeszcze tylko dwie pary, więc te, które zostaną, będą dla naszej ostatniej uczestniczki. No i proszę, tutaj ta dostanie z ćwiekami, dodatki, dodatki, dodatki. Jakie to będą dodatki? No i proszę bardzo, mamy już gitarę, jest tamburyno, będzie cały zespół. Eloszka Kokoszka! Nazywam się Pop B B i pop to całe moje życie. Uwielbiam kolorowe i szalone lata osiemdziesiąte. Szykujcie się na wielkie show! Woohoo! Nasza uczestniczka jest już w pełni gotowa, żeby poznać swoją D J-kę.
która zagra jej tutaj wspaniałą nutę. Liczy na to, że trafi się coś w klimacie popu, bo w tym czuje się najlepiej. Dziewczyny, widzę, nieźle się dobrały, jeżeli chodzi o kolor włosów. Ta lalencja nazywa się Soprano i będzie ona nam tutaj przepięknie śpiewała.
Feet all stylish, nails all polished. Girl, you looking like a supermodel.
Przed wami już ostatnia uczestniczka z bardzo słodziutką twarzą, ale niech was to nie zmyli, bo jest z niej niezłe ziółko. Przyznam wam szczerze, że bardzo chciałabym zobaczyć tą różową bluzę, na której z dziewczyn jest, udało się ją wylosować. Ale czad! Ona jest po prostu taka milusia i taka piękniusia. Nie mam pojęcia, jak któraś z tych spódniczek będzie się prezentowała z tą bluzą, ale może wyjść z tego całkiem ciekawa stylizacja. Nie będziemy już tutaj losowali żadnej kurteczki, bo na pewno by na tą bluzę nie weszło nic więcej. Buty już mamy, bo zostały ostatnie i został nam na sam koniec wybór dodatków, a raczej losowanie dodatków. I uwaga, co tutaj będzie? Słuchawki! Iha! Jestem Lone Star! Jestem najodważniejszą dziewczyną z tych tutaj wszystkich! Ujeżdżałam nawet kiedyś byka, więc żadna konkurencja nie jest mi tutaj straszna! Ihaha, ihaha. Przyznam wam szczerze, że jestem naprawdę pod wrażeniem tych nowych małych lalek LOL Surprise. Wyglądają one mega czadersko. Każda z tych lalek przypomina mi trochę jakąś na przykład piosenkarkę. No nie wiem, może też macie jakieś podobne takie skojarzenia. Ulala kobieto, ale wyglądasz kozacko! Ta mega wystrzałowa dziewczyna nazywa się Twisted Sis i zaraz zobaczymy, jaką ona tutaj nam nutkę zagra. Jej kolor włosów jest po prostu przecudowny. Zobaczcie, tu ma nawet delikatnie wystrzyżone włosy. Uuu, to jest nawet mięciutkie w dotyku i na środku głowy ma takiego jakby czerwonego irokeza. No wow, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem tej lalencji. Musimy teraz sprawdzić, jak poradziły sobie kolejne dziewczyny, która z nich wygrała i która przejdzie do finału, wielkiego finału. Jeżeli też chcecie brać udział w takich głosowaniach, to osoby, które mają Instagrama, zapraszam do obserwowania mojego profilu i wtedy na pewno nigdy was coś takiego nie pominie. Moi drodzy, brawa, ogromne, wielkie brawa dla dziewoi w różowej bluzie. Wygrała ona naprawdę bardzo ogromną przewagą głosów, bo aż sześćdziesiąt trzy procent. Moi drodzy, finał, coś czuję, będzie bardzo, bardzo gruby. Mając dwa zestawy z laleczkami i jednego ze zwierzakiem, możemy sobie stworzyć takiego czaderskiego boomboxa, którego możemy zabrać wszędzie ze sobą, żeby grał nam nasze ulubione hity LOL Surprise Remix.
Doszły już do mnie słuchy, że mamy wyniki. Mamy wyniki do pierwszej edycji Oh My God Talent Top Model. Czy jesteście na to gotowi? Bo ja nie, ja się bardzo denerwuję. Nie wiem, nie wiem czemu, ale po prostu się denerwuję. Tak, tak po prostu, bo takie są tutaj emocje. Moi drodzy, wygrała Kitty K! Wielkie brawa dla niej! Brawa, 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 ogromne brawa! Uuu, uuu, uuu. Dziewczyna, która teraz wygrała tą pierwszą edycję, zyska ogromną sławę, pieniądze, nie wiem, sto paczek chipsów, co tam będzie tylko chciała, to dostanie.
Pamiętacie, co mówiłam na początku, że diwa jest jedna i to ja wygram ten program? Dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali. Mua, jesteście po prostu kochani!
A wam przypominam jeszcze raz, żebyście wzięli udział koniecznie w głosowaniach. Macie link w opisie pod moim filmem. Głosujmy i może uda się, żeby, wiecie, nasza polska youtuberka wygrała. To by w ogóle było super, no nie? To by było wyróżnienie. Więc moi drodzy, widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Bye, bye!